Witajcie w czwartym odcinku Przygody z Hardcorem. Słuchajcie, jesteśmy na miejscu, gdzie zginęła nasza Sheila. Sheila była łowcą demonów, naprawdę niesamowitą. Na T sześć tutaj zginęła chwalebnie, wchodząc tutaj do tej krypty. Niestety laser ją przeciął na pół. Myślałem, żeby zrobić z tych dwóch połówek dwa zombie dogi, ale jednak stwierdziłem, że należy się jej szacunek. Szacun, moja droga. I uczcimy ją minutą ciszy. Taka minuta ciszy na YouTubie bardzo szybko przemija. Więc, moi drodzy, teraz skupimy się na szamanie. Ja równolegle robię jeszcze maga, czarodzieja. Na podstawie tego buildu, który stworzyłem w patchu jeden zero osiem, Chaos Build. Chaos Build dokładniej. Możecie zobaczyć go, jeżeli jeszcze jest. Powinien być na kanale. A jednak szamana naprawdę zrobiłem dość interesującego. Szamankę, szamankę! Słuchajcie, ona potrafi robić cuda, jeżeli chodzi o elity, wrogie elity. Ponieważ potrafi ich utrzymywać w strachu non-stop. Mówimy tu o permafirze. Permafear. Um, non-stop, dokładnie. Bazujemy na Soul Harvest, na kurczaku, który właściwie co chwilę możemy go użyć na tym buildzie. Um, tutaj używamy Grasp of Death z powodu naszego sztyletu, który posiadamy. No i oczywiście obrażonka i strach. Strach. Strach jest genialny. Dlaczego, pokażę wam za chwilę. Na podstawie pójdziemy do jakiejś krypty albo pójdziemy do Fields of Misery, tam jest fajnie, albo do piątego aktu. Zobaczycie, jak działa Fear. On nas nawet broni przed tym, żeby nas nie wybili z teleportu. Jest to siedem sekund ciągle działającego strachu, który powoduje, że jak ktokolwiek tu podejdzie, to zostaje hmm, wystrachany. Ucieka z przerażeniem. Właściwie nie ucieka, stoi w miejscu. To jest ciekawe. No i będziemy mogli mieć go non-stop, nawet jeżeli tu jest dwanaście sekund cooldownu, to nie ma znaczenia. Ponieważ jest to niesamowita pasywka, która zmniejsza nam o jedną sekundę cooldown w momencie, kiedy zabijemy jakiegoś wroga w obrębie dwudziestu yardów i to jest niesamowite. Przejdźmy teraz do ekwipunku, pokażę wam mniej więcej, co mi się udało dorwać. Moim przeznaczeniem jest, wydaje mi się, set Harvestera, żniwiarza. Set żniwiarza jest o tyle ciekawy, że ostatnie część, jak masz wszystkie części, to powoduje on, że w momencie, kiedy używamy Soul Harvest, to wszystkie doty, czyli damage over time, zostają jakby uwolnione i całe obrażenia wchodzi, wchodzą w jednym momencie. Czyli wyobraźmy sobie umiejętność Hound, czyli tego ducha, który zadaje cztery tysiące obrażeń w ciągu dwunastu sekund. Na przykład plus dorzućmy szarańczę, która zadaje tam od tysiąca do tysiąca czterystu procent obrażeń i właściwie pięć tysięcy obrażeń plus ja używam akurat sześćset trzydzieści procent od Harvestera, czy jakieś no pięć i pół tysiąca obrażeń w jednej sekundzie zostaje uwolnione od żniwiarza.
Wyobrażacie sobie to? Ja nie. Chciałem zobaczyć, jakie są to obrażenia. Dlatego ten set wydaje się bardzo interesujący, w szczególności, w szczególności, że dorwałem ten pierścień, który zmniejsza ilość potrzebnych setów. Teraz nie ma tu efektu za bardzo, bo mam tylko dwie części. A kolejny efekt wchodzi na czwartej, czwartym części, więc muszę dorwać jeszcze jedną część tego setu, żeby dostać regenerację many. Całkiem sporą. No i później niestety to jest sześć części na ten set się składa, więc trzeba będzie naprawdę się pomęczyć, żeby znaleźć te części, przynajmniej pięć z nich. I nie może to być hełm, ponieważ będę bazował na tym buildzie na strachu, a jak to działa, wam pokażę. Co wam jeszcze pokazać? Niesamowitą skórę, którą znalazłem. Ja tu nic nie zmieniałem. Losy, losowanie, znaczy wylosowane statystyki to int, wit, resy. Złoto, jak wiadomo, gold skin i trzy sokety. Piękna sprawa, nic nie zmieniałem tutaj, więc yy, będę mógł sobie jeszcze przelosować inteligencję na wyższą, żeby zadawać więcej obrażeń. Ale przejdźmy może do jakiejś rozwałki, pokażę wam, jak działa Perma Fear. Na przykładzie elit, jakiejkolwiek elity. Przejdźmy sobie, gdzie moglibyśmy sobie przejść? A fajnie to widać oczywiście na Fields of Misery, tam jest dużo stworów. Hmm. Oczywiście to jest T jeden. Ja obecnie posiadam bez buffów z Harvestera siedemset sześć tysięcy obrażeń. Mm, więc no troszkę będziemy musieli poczekać. Ale zobaczmy mniej więcej, jak działa Harvester, jak działa kurczak, jak działa oczywiście Grasp of the Death. Możemy zobaczyć na przykładzie tego stworka spadające zwłoki dzięki temu sztyletowi, który jest całkiem przyzwoity, jednakże można znaleźć coś lepszego. Nie jestem fanem tej umiejętności, jednakże osiemset osiemdziesiąt procent obrażeń od broni przez osiem sekund jest całkiem przyzwoite, sześćdziesiąt procent zwolnienia wrogów, no i dodatkowa runa właśnie spadające zwłoki, jak możemy sobie zobaczyć, która zadaje czterysta dwadzieścia procent obrażeń. Nieźle, nie? Dokładnie. Okej, słuchajcie. Mm. A, jeszcze pasywki zobaczmy. Ja tu używam Tribal Rites. On mi zmniejsza cooldown kurczaka. Spoko. Sprawa. Spirit Vessel, wiadoma rzecz. E, zmniejsza e, <coughs> przepraszam, zmniejsza cooldowny na e, strachu, na Harvesterze. No i oczywiście daje nam funkcję przeżycia. Super sprawa. Ja tutaj zwiększyłem trochę koszty many z czarów, ale zwiększyłem obrażenia o dwadzieścia procent. No i oczywiście zmniejszenie cooldownów. To jest baza. I to jest naprawdę fajnie, fajnie to działa. W szczególności, że mamy pełną kontrolę. Weźmy, znajdźmy sobie od razu elity, nie traćmy czasu. E, chciałem jeszcze pokazać wam ten Spirit Well, znaczy Healing Well.
No właśnie, tak to działa mniej więcej. E, zobaczymy sobie na cooldowny.
Need more time.
Ok, mamy cooldowny, bierzemy Spiritual i mamy już full. E, to jest spowodowane tym, że mam e, legendę, która w momencie, kiedy używamy leczenia z tego źródełka, to pięćdziesiąt cztery sekund, przepraszam, pięćdziesiąt cztery sekundy cooldownów nam znika. <laughs> Po prostu. Okej, znajdźmy elitkę. Gdzie jesteś, moja elitko? Zsiemy was. Tutaj zrobimy eksplozję. O, tu jest coś, ale to nie... O, jest, jest. O, widzicie. Jest elita. Jest ten pan.
I need help.
Fajna sprawa, nie? Dobra, ale włączamy strach.
Time for a challenge.
Przebiegamy przez nich wszystkich.
I need help.
O rany.
My curse upon you.
Mój komputer się usmażył właśnie. Chyba jest bardzo ciepło na dworze.
Not ready yet.
Strasznie, strasznie nam tutaj przycięło w tym momencie.
Health returns to me.
Przepraszam was za to. O, teraz puściło. No i bierzemy strach i wygląda to mniej więcej w taki sposób, że e, możemy wystraszyć ich całkowicie non-stop, permanentnie.
Need more time.
W momencie, kiedy mamy sporo e, wrogów w okolicy. Wystarczy, że ich tylko, wiecie, lekko tam my smerniemy tą aurą strachu.
Not ready yet.
I on cały, cały czas właściwie czeka, cały czas. Czeka, aż go dobijemy. Znowu strach. I on stoi. I wszystko stoi. Tak naprawdę wszystkie elity stoją w taki sposób. E, więc jest dość ciekawa kontrola w momencie oczywiście, kiedy nie, kiedy wasz komputer nie skacze jak głupi. E,
Need more time.
ale znajdźmy sobie jeszcze jedną elitkę. Dla przykładu. Oczywiście fajne jest to, że jeżeli przechodzicie przez stwory, widzicie, to ta aura strachu od razu powoduje, że oni, że on ich po prostu paraliżuje. <laughs> To jest bardzo ciekawe. Więc idąc, nawet kurczakiem, jesteśmy chronieni praktycznie przed akcją stworów. I oni sami będą tam stali. Co ciekawe, jeżeli tu wrzucimy e, Grasp of Death, to zwłoki padają dalej, nie?
Needs more time.
Więc możemy tworzyć takiego e, kurczaka strachu, który przebiega przez wszystko, jak również e, po prostu sobie... O, patrzcie, dostałem D C. Widzicie to?
Not ready yet.
Ale czad. Jestem ciekaw, czy umrę. Myślicie, że umrę? Jak umrę, to to będzie pierwsza śmierć przez D C w ogóle u mnie na <laughs> Która się nagrała. <laughs> Więc zobaczmy. Ale nie, no żyje, żyje. Ale po prostu wyrzuciłem je z gry. Takie D C są naprawdę... Were disconnected from service. Your connection but o, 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 Jezu, Jezu. Więc nie jest wiadome, czy to naprawdę żyje, czy nie. Okej, uwaga. Logujemy się. I umarło. Fantastico. I love it. Wszystko jest naturalne w przygodzie z hardcorem, moi drodzy. Nawet ten wywar bogów. Ale dobra, ja chciałbym zagrać. Fajnie byłoby zagrać. Mam w planie zagrać. Okej, czekamy. Wciąż czekamy. Da, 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 da. Na, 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 na. <laughs> Ja to wrzucę. Pani wdowa z bardzo fajnym sprzętem umarła z powodu D C na serwerach Blizzarda. Wszystko zostało nagrane. Tworzyliśmy ciekawy odcinek. Smutno mi jest. Pierwszy raz mi się to w ogóle w życiu zdarzyło i e, powoli dostaję rage'a. What the fuck? Jednakże pozwolę sobie spasować i <clears throat> przerzucić się na mojego maga, o którym wspomniałem, który ma dość ciekawe umiejętności, to znaczy się stworzyłem pewien offhand, który powoduje, że mogę użyć um, teleportu z runą Wormhole, czyli po prostu użyć e, dwa razy do trzech sekund. Co ciekawe, połączenie razem z ostatnią runą um, Calamity, która stunuje i zadaje obrażenia, e, to jest całkiem fajne połączenie. Wygląda to mniej więcej tak, ale resztę wam pokażę później. Na razie idę się zrelaksować. Trzymajcie się, na razie. To jest ciekawy odcinek przygody z hardcorem numer cztery. Zdecydowanie. Na razie.